Dzień dobry moi drodzy, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie zodiakalne wagi i przygotowałam dla Was, właściwie dopiero za chwileczkę przygotuję czytanie, horoskop na grudzień 2022 roku. Na początek kilka słów tytułem wyjaśnienia, ponieważ dosyć długo mnie tutaj na kanale nie było. Pewne sprawy mnie zatrzymały, wycofały z takiego życia zawodowego, aktywnego. No i tutaj odsyłam Was, moi drodzy, do zakładki społeczność, ponieważ w dniu 11 listopada 2022 napisałam tam post, który właśnie informuje o przyczynach mojej nieobecności. Także jeśli kogoś to interesuje, to oczywiście zapraszam, proszę sobie tam zerknąć, dlatego że ten kanał jeszcze nie będzie na razie funkcjonował tak, że tak powiem, pełną parą, ponieważ jeszcze nie jestem na to gotowa. Jeszcze mi stan zdrowia tak do końca na to nie pozwala, bo takie codzienne nagrywanie, codzienne właśnie prace z energiami to na dzień dzisiejszy jeszcze jest trochę zbyt obciążające, ale chciałabym, aby na tym kanale zaczęły pojawiać się treści, żebyście mogli z niego korzystać, no i żebyście byli po prostu zadowoleni z funkcjonowania tego kanału. Także kto jest zainteresowany, to odsyłam właśnie do zakładki społeczność, do tego postu z dnia 11 listopada i tam możecie sobie przeczytać. Natomiast teraz przechodzimy do Waszego czytania. Już wstępnie karty były przygotowane, jeszcze sobie przetasuję. No i zobaczmy. Waga, grudzień 2022. Co tutaj dla zodiakalnej wagi się szykuje? Waga, grudzień 2022. Waga, grudzień 2022. Co dla Was, moi kochani? Waga, grudzień 2022. Mamy kartę Księżyca, więc ktoś tutaj będzie w takiej fazie inspiracji. Księżyc pokazuje naszą płodność, no zarówno tę fizyczną, bo to też jak najbardziej ciężarne kobiety mogą się tutaj pokazywać, takie, które już są kobietami ciężarnymi, bądź też w grudniu będą miały szansę na przykład zaciążyć. Tutaj na tej karcie pokazuje nam się taki dorodny raczek, więc może są na przykład jakieś wagi, które tworzą związki z rakami. No i wtedy, jeżeli planujecie dzidziusia, no to jest wielce prawdopodobne, że w grudniu Wam się to uda. Księżyc to są nasze moce twórcze, to jest kreatywność, to jest bardzo wielka taka inspiracja.
Posiadamy wenę twórczą właśnie, czyli głównie to jest też karta taka patronująca artystom. Tu jeszcze dla Was dolosowuję obrazek do tej karty. Księżyc też może pokazywać to, co jest ukryte, tak? Bo jest kojarzony z nocą, wtedy kiedy jest ciemno, no to wiadomo, że wszystkie koty <laughs> są czarne. Mogą właśnie tutaj być jakieś rzeczy, które są w ukryciu, tak zwane tajemnice. Co my tutaj mamy jeszcze dla Was? To jest ul, moi drodzy. To jest taki ul, w którym mieszkają pszczółki. Skojarzyło mi się to od razu, ponieważ tutaj mówimy o pewnej takiej słodyczy, tak? A tutaj no jednak jest ten rak z tymi szczypcami, którego trzeba trzymać bardzo ostrożnie, bo on może w każdej chwili tymi szczypcami tak przyciąć palucha. To skojarzyło mi się z tym, że być może w Waszym otoczeniu jest osoba czy osoby, które no, są tak jakby w obejściu takie słodkie jak miód, tak? Dużo takich pozytywnych, czułych słów kierowanych do Was. Natomiast coś tutaj się za tym kryje i ktoś może tutaj właśnie ukrywać jakieś swoje nieczyste intencje, nie do końca czyste zamiary wobec Was, właśnie pod tą warstwą takiego miodku, czyli tutaj na pewno jest jakiś rodzaj ostrzeżenia. Natomiast jeżeli chodziłoby właśnie o na przykład kwestię posiadania potomstwa, to tutaj możecie być w fazie na przykład miesiąca miodowego niektórzy z Was i rzeczywiście ten honeymoon tak zwany jest czasem na to, że możecie rzeczywiście tutaj postarać się o potomstwo i to się może udać jak najbardziej. Jest tutaj taka możliwość. Natomiast właśnie dla tych, którzy coś tam tworzą, muszą posługiwać się na co dzień swoją kreatywnością, wyobraźnią, fantazją, nosi to posmak jakiegoś takiego artyzmu w sobie, to też tutaj jakby niczego Wam nie będzie brakowało. Jest właśnie ta warstwa miodu, czyli po prostu ktoś może Wam też słodzić, ale tak dosłownie słodzić z powodu Waszego artyzmu, że tak powiem. Czyli tutaj byłyby to szczere intencje, bo komuś może się po prostu podobać to, co Wy tworzycie, jak najbardziej. Czyli Wasza wena nie pójdzie na marne. Ten miód kojarzony jest tutaj też z takim dobrobytem, dobrostanem, czyli dzięki własnej kreatywności, dzięki własnej wyobraźni możecie właśnie jakby tutaj no, napić się miodu, czyli właśnie tej słodyczy, zakosztować tego dobrostanu, takiego właśnie jakby nawet swego rodzaju luksusu, tak? Być może też ktoś będzie w grudniu próbował jakichś potraw takich bardziej luksusowych.
potraw takich, jak to się mówi, z pańskiego stołu, tak? Czegoś, czego wcześniej nie jedliście, może jakieś owoce morza, może tam jakieś wyszukane potrawy, no coś takiego, co będzie naprawdę taką ambrozją dla kubków smakowych, takim właśnie swoistym miodkiem dla <laughs> Kubusia Puchatka, tak zwane małe co nieco. Teraz, moje drogie wagi, oczywiście to doprecyzujemy ten przekaz, no bo to są takie bardzo ogólne karty. A teraz zobaczymy sobie jeszcze dokładniej, o co tutaj może chodzić. I wylosujemy jeszcze po jednej karcie z innej talii dla Was, po jednej karcie na poszczególne sfery życia. Zobaczmy. Zodiakalna waga, grudzień 2022 roku. Zodiakalna waga, grudzień 2022 roku. Co na grudzień dla zodiakalnej wagi? Najpierw miłość i relacje. Jedna karta na miłość i relacje. Ho, ho, kochankowie. Jedna karta, moi drodzy, na pracę, finanse. Trójka buław, też ładnie. No i jedna karta na wasze zdrowie, piątka buław. Ok, no kochankowie nam się tutaj pokazują, czyli wiecie co, rzeczywiście pokazuje mi się tutaj sytuacja, że wy możecie być w fazie tego takiego romantyzmu, motylków w brzuchu, jakieś upojne chwile, właśnie ten miesiąc miodowy. Oczywiście to nie musi być miesiąc stricte, bo nie mówię, że tutaj wszyscy od razu są po prostu miesiąc po ślubie, czy miesiąc przed ślubem, czy dopiero się poznali i jest ten miesiąc takiej sielaneczki, że się poznajemy, no bo to może trwać dłużej oczywiście, ale ta karta kochanków w połączeniu właśnie z tym wcześniejszym przekazem pokazuje mi takie właśnie upojne chwile, że jest słodko, jest sentymentalnie, jest przytulnie, jest miło. Możecie się właśnie dopiero poznawać. To są takie albo początki, albo po prostu jesteście w takiej fazie, że sobie dużo słodzicie, spijacie sobie z dzióbków. To ma wszystko posmak takiej też być może tajemnicy, bo może ktoś ukrywa tutaj swój romansik, może uważa, że to jeszcze jest za wcześnie, żeby pokazywać światu, żeby tam powiedzmy nie zapeszyć, jeżeli jest przesądny. Bo to też może być robione w ukryciu. Tutaj są pokazane romantyczne chwile, gdzieś tam wieczorne, nocne, upojne noce właśnie w tej karcie księżyca, ale też tajemnica właśnie, czyli no taka bardzo, bardzo taka magiczna otoczka tego wszystkiego, tak? Czyli naprawdę możecie kimś być bardzo zafascynowani, bądź ktoś wami. Jest tutaj jak najbardziej pole do popisu, jeżeli chodzi o spłodzenie dzidziusia, no chyba żeby ktoś nie chciał, no to wtedy trzeba też użyć odpowiednich środków. Natomiast ci, którzy się starają, no to super takie warunki, jakbyście po prostu byli motylkiem, który wyrasta tutaj w takich cieplarnianych warunkach. Wszystko macie jakby zapewnione, no nic, tylko działać, po prostu oddać się temu wszystkiemu, tej słodyczy, tej rozkoszy. Trójka buław pokazuje nam się na finanse, na sprawy zawodowe, czyli widać ewidentnie, że tu jest jakiś nowy pomysł na siebie, jest bardzo solidne działanie w materii, czyli jakieś przygotowania, może być nauka, może być po prostu bardzo taka solidna praca u podstaw, ale za tym idzie właśnie ta wielka płodność umysłowa, ta wielka kreatywność, która sprawia, że no jesteście w stanie teraz naprawdę osiągnąć jakieś swoje wyżyny. Stąd też ten miodek się pojawia, taki po prostu jakby balsam dla duszy. No i idziecie po swoje, idziecie do przodu. To jest okres takiej wzmożonej u Was bardzo wielkiej kreatywności. Tutaj warto by było to wykorzystać, bo też człowiek nie zawsze jest na tej fali wznoszącej, więc jeżeli właśnie wykonujecie taką pracę, która jest związana z jakąś dziedziną sztuki, z jakąś dziedziną artystyczną, z możliwością właśnie pokazania swojej wyobraźni, swojej fantazji, wdrożenia właśnie pewnych jakichś swoich takich twórczych pomysłów, no to tutaj grudzień miesiącem wręcz wymarzonym, żeby w tej głowie właśnie te pomysły się rodziły. Też dużo może Wam przyjść inspiracji podczas snu po prostu, w nocy, albo jesteście nocnymi markami i pracujecie w nocy i wtedy jakby jesteście najbardziej efektywni, albo właśnie podczas snu mogą do Was przychodzić super pomysły, super sny, które będą inspiracją właśnie w życiu zawodowym. To jest takie ciekawe. Piątka buław nam się pokazuje na sprawy zdrowotne, więc tutaj troszeczkę gorzej. Słuchajcie, tutaj no, są jakieś sprawy ukryte w Waszym organizmie, jakieś stany zapalne. Tu mogą gdzieś dawać o sobie znać węzły chłonne, różnego rodzaju takie też rzeczy w organizmie, które nie są widoczne na pierwszy rzut oka. Tu właśnie w karcie Księżyca no, mogą być jakieś nieczytelne bądź lekko zafałszowane wyniki badań. Coś też może nie dawać objawów, a gdzieś tam w środku sobie siedzi, więc warto tutaj się zbadać, nawet jeżeli czujecie się dobrze, bo w tym miodku właśnie Wy możecie odczuwać po prostu dobre samopoczucie, dobrą kondycję. To są takie sprawy wewnętrzne, ukryte, których możecie po prostu nie zauważać, też różnego rodzaju ogniska zapalne w organizmie i to dopiero jakby może wyjść za jakiś czas. Więc warto tutaj na przykład wcześniej sprawdzić, czy nic tam złego się nie dzieje, nawet jeżeli czujecie się dobrze, wszystko jest w jak najlepszym porządku, nie odczuwacie żadnych negatywnych objawów, jakichś zmian w związku z tym, ale warto to sprawdzić. Tutaj no, nie podoba mi się ten rak, nie mówię od razu, że tu ktoś na przykład ma raka jakiegoś ukrytego, natomiast ja zawsze zwracam uwagę na wszystkie aspekty i pamiętajcie, że jest to przekaz ogólny dla zodiakalnej wagi, ale myślę, że gdzieś po prostu trafi do właściwej osoby, czyli gdzieś jakaś waga jest do której ten przekaz taki mocno, mocno ostrzegający powinien trafić. Więc żeby sobie to też wziąć do serca w jakiś sposób, nie zamartwiać się na zapas, ale dobrze jest od czasu do czasu no jednak się po prostu przebadać. Jak to się mówi, strzeżonego Pan Bóg strzeże, także żeby tutaj po prostu mieć pewność, wykluczyć ewentualne dolegliwości. Ok, dziękuję bardzo serdecznie wszystkim zodiakalnym wagom. Ja Wam życzę udanego grudnia. Do zobaczenia, moi kochani.